Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku z Seaopolis Submerged. Lecimy z kolejnym odcineczkiem i cóż, zaczynamy e, z grubej rury, bo od razu bierzemy się za robienie nasion. Tak jak widzicie, wszystkie nasiona, które mieliśmy zrobić, czyli iron, diamenty, jak również creeperowe soul jary mam przygotowane. Teraz tylko wystarczy właśnie tutaj umiejscowić te rzeczy. No i cóż, tak właśnie zaczynam odcinek. Przy okazji też na samym początku przypomnę wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Byłoby mi z tego powodu bardzo miło, bo dążę do tysiąca subskrybentów. W sensie dążymy w sumie jako kanał. Byłoby mi miło, gdyby w końcu się to udało, a niestety ostatnio leci tylko i wyłącznie w dół. Wiem, że prawdopodobnie jest to związane z tym, że ostatnio nie odbywają się naprawdę żadne live'y, ale po prostu mam bardzo napięty czas ze względu na to, że zaczęłam studia, no i jeszcze przy okazji pracuję, a chcę wypuszczać dla was te odcinki, no to po prostu ostatnio mam bardzo mało takiego czasu samej dla siebie i przez to każdy możliwy wieczór spędzam raczej sama ze sobą, y, niż właśnie no robiąc dla was live'y. Może się to zmieni, bo też jest event Dead by Daylight, więc y, chciałabym trochę więcej na tym posiedzieć. No ale dobra, mamy zrobione już te nasiona. One do żadnego questa nie są potrzebne, ale ja potrzebuję wrzucić tutaj diamenty, żeby one się przerobiły. W każdym bądź razie już będziemy mieli te nasze właśnie em, nasiona dostępne, więc to będzie dla nas duże ułatwienie, bo jako tako one może teraz mi potrzebne nie są, ale na pewno mogą być. No i tak jak widzicie, mam trzydzieści dziewięć diamentów, bo w krystalarium przerabiały się wszelakie e, właśnie potrzebne mi do tego rzeczy. Jeszcze chciałam zobaczyć, czy ja stworzyłam te nederowe, nederowe nasionko, ale tak szczerze nie widzę, żebym go miała. A widzę, że tutaj mam e, je zapisane, więc dosyć dziwnie, no ale dobra, bo chcieliśmy lecieć dalej z tym. I teraz tak, do tego będę potrzebowała, mm, no właśnie, ile rzeczy? Bo potrzebujemy cztery elite komponenty, czyli cztery Resonant Integral komponenty, czyli potrzebujemy po cztery sztuki każdego takiego rodzaju właśnie i nie mam Hardened, czyli będę potrzebowała stworzyć oczywiście sobie inwar, a inwar tworzyliśmy... A mam nasionko inwaru?
Inwar? Mamy nasionko inwaru. Dobra, to wiecie co, ja po prostu je wsadzę do przerobienia do Seedmakera, nie, do Pathogenic Insolatora i niech one się tutaj przerabiają i to, i to. I wrócę do was, jak tutaj się przerobią jakieś większe ilości, żebym mogła po prostu dalej to kontynuować. No bo e, co, dalej potrzebujemy zrobić ten Reinforce, a do Reinforce za to nie mamy Signalum i w ogóle chyba nie mam Signalum, dokładnie tak, więc trzeba byłoby coś wykombinować. A Signalum robiliśmy za pomocą tinu, kopru i redstone'a. To akurat chyba byśmy mogli zrobić, bo redstone'a jeszcze mam jako tako, choć tego też zaczyna powoli brakować. Skoro wzięłam pół staka redstone'a i widzę, że kopru też tutaj zaczyna powoli brakować, niestety. Powiem wam, że deficyt w surowce jest akurat mocny i tutaj zostają nam trzy sztabki, to ja bym wolała jednak zrobić sobie koperowego seeda, żeby potem móc go na spokojnie przerabiać na rudę. I tak samo zrobiłabym również z redstone'em, bo wydaje mi się, że to są takie surowce um, pierwszego, pierwszej potrzeby, o w sumie tak to bym mogła nazwać. Więc zobaczmy, ile byśmy byli w stanie przekraftować na pomarańczową esencję, bo tej esencji dokładnie byśmy potrzebowali. Myślę, że będzie jej w sumie wystarczająco na trzy takowe nasionka. Tak, będzie jej wystarczająco, bo potrzebuję jej chyba dwanaście dokładnie na każde nasionko oczywiście em, po cztery. I teraz tak, w takim razie będę potrzebowała jeszcze seedy, a do seedów nie mam niestety Prosperity, które gdzieś tutaj powinno o właśnie być, bo tutaj się przetwarza ono. No i dobra, mamy Prosperity, więc zróbmy sobie trzy nasionka. Ja w takim razie zrobię cztery kopru do przerobienia i do przerobienia będę chciała, czekajcie, bo jak tutaj będzie stack, to ja z tego stacka będę potrzebowała dwadzieścia cztery, czyli tutaj cztery sztabki mogę zostawić. Będę potrzebowała również koper w sztukach cztery i będę potrzebowała jeszcze tinu w ogóle osiem tutaj zostawić i... I co jeszcze? Redstone'a. Dobra, jeszcze redstone'a, więc tak się tutaj prezentują surowce, które na razie będę potrzebowała właśnie przerobić jeszcze na nasiona, więc to zrobię po prostu z wami, a y, w międzyczasie też przerabia nam się ten inwar i reszta y, dalszych surowców, które również będę potrzebowała. Oczywiście byśmy mogli zrobić od razu nasiono dotyczące signalum, ale to jest nasiono czwartego stopnia. W sensie ja sobie je zapiszę, Ale na razie go robić nie będę. Tak samo byśmy mogli zrobić w sumie elektrum, bo elektrum też będzie nam potrzebne, ale to też nasiono czwartego stopnia i to jest jeszcze trochę za drogie, w sensie, no bo wiecie, jakby esencja pomarańczowa, esencja niebieska, no to zdecydowanie różnica, zwłaszcza że na niebieską to jeszcze potrzebowałabym szesnaście właśnie tej naszej pomarańczowej, a wtedy byśmy uzyskali po prostu tylko i wyłącznie jednego seeda, a tak mamy trzy, co prawda trzeba trzy razy dłużej czekać, no bo przecież muszę poczekać na każdy surowiec z osobna, ale chociaż właśnie, no myślę, że po jednym seedzie zawsze tutaj wypada mieć, żeby móc sobie działać i na tych surowcach właśnie bardziej podstawowych, a jak tutaj się będą przerabiać te właśnie rzeczy, to potem będziemy sobie je przerabiać na... Czekajcie, bo wrzucę jeszcze tutaj to, żeby się przerobiło i em, to będziemy mogli przerabiać po prostu za pomocą naszych craftingów właśnie w taki sposób, plus inwar prawdopodobnie w taki sposób. No i teraz mogę wykonać już ostatni Hardened Integral Component, no a do tego będę potrzebowała oczywiście te, ale tak jak powiedziałam, to sygnalum, które aktualnie się wykonuje. Takiego sygnalum będę potrzebowała osiem takich tych, a na osiem potrzebuję cztery, czyli będę potrzebowała trzydzieści dwie sztuki sygnalum, które właśnie się przerobiło. W sumie te sześć sztuk nadal mi zostanie, no bo po przerobieniu tego będę mogła wykraftować już właśnie nasze cztery tutaj Reinforced Integral komponenty. I teraz tak, potrzebuję wrzucić kwarc, bo chyba... Nie, kwarcu powinno nam wystarczyć, ale w sumie nie wiem... O właśnie, elektrum nam nie wystarczy za to. Je na pewno trzeba będzie przekraftować albo w taki sposób, czyli silver i gold, albo w łatwiejszy sposób, czyli z nasion. Znaczy nie wiem, czy to jest łatwiejszy, na pewno dużo bardziej czasochłonny, bo jednak na te surowce trzeba poczekać, ale tutaj mam trochę silvera i trochę właśnie golda, więc w momencie, kiedy jeszcze tutaj się przerabia to sygnalum, to ja sobie zrobię te nasze sztabki. Jeszcze cztery będę na pewno potrzebowała, bo właśnie tutaj się nie dorobi większość rzeczy. No ale to są craftingi akurat, które w większości już widzieliście, więc przejdźmy do craftingu, którego jeszcze nie widzieliście. No i to jest właśnie zrobienie naszego Resonant Integral Komponenta. Potrzebujemy Lumium Giry i Lumium to też e, można zrobić z tego nasiono, więc ja sobie to zaznaczę. Ale Lumium e, właśnie chyba mamy, dokładnie tak, mamy Lumium i z tego Lumium będę potrzebowała z pół staka.
Pół staka na przerobienie go na jiry. No i potrzebujemy jeszcze ym, oczywiście zrobić Enderium. Enderium to jest akurat seed piątego tieru, ale to nieważne, bo Enderium idzie też zrobić z Induction Smeltera, tylko do tego potrzebujemy właśnie diamenty, enderperły i lead. Leadu mamy bardzo dużo, więc ja sobie wezmę leadu czterdzieści osiem, niech będzie. Do tego będę potrzebowała w takim razie szesnaście diamentów i trzydzieści dwa enderpereł. I pytanie, czy ja w ogóle mam enderperły w takiej ilości? Enderperły, czy ja w ogóle gdziekolwiek mam enderperły? I czy ja będę w stanie może jakkolwiek zrobić? Bo powiem wam, że chyba się nie zapowiada, żebym gdzieś miała mieć enderperły. Tutaj w ogóle robiłam solium, ale na to to nie zwracajmy uwagi. To akurat długo trwało, ale jak ja mogę zrobić enderperły? Em, tak szczerze? Ale czekajcie, bo tutaj jeszcze był inny sposób z enderdustu, ale to mi nie pomoże. A z czegoś innego? Chyba na to wygląda, że nie. To wiecie, co będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli dążyć do Enderium Seeda. Ze względu na to, że... O kurde, to będzie bardzo, bardzo czasochłonne. W sensie wydaje mi się, że Soul Jary też idzie napełniać inaczej, bo jeśli wpiszemy sobie tutaj tą modyfikację, to wydaje mi się, że za pomocą likwidowania potworków tym oto daggerem pochłaniamy, o dokładnie tym w sumie. Tak, wydaje mi się, że dokładnie tym. To jeśli pochłaniamy potworki tym daggerem, to dostajemy właśnie esencję z potworów do tych jarów. Tylko problem jest w tym, że tutaj trzeba pokonać albo zrobić w sumie podstawowe y, cztery jary, czyli szkieletonowy, trzeba zrobić zombiakowy i trzeba zrobić y, chyba creeperowy i spiderowy. No i nie wiem, czy bym miała na to w sumie surowce, ale moglibyśmy spróbować się tym zająć, choć to będzie bardzo, bardzo ciężkie. No bo same zrobienie tutaj właśnie <laughs> naszych sztabek jest już dosyć ciężkie. Czekajcie, potrzebuję cztery takie, czyli potrzebuję jeszcze dwie sztabki tego i to potrzebuję przerobić sobie jeszcze z solium. Proszę bardzo. No i tutaj jeszcze wchodzi cztery sztuki, nie, trzy sztuki na każdy słoik takiego szkła, czyli będę go potrzebowała zdecydowanie więcej, a y, Soul Dust no robimy z przepalania, tak jak wam pokazałam w ostatnim odcinku. Potrzebujemy tego bardzo dużo, no tutaj trochę wyprodukowałam, ale nie jakiejś nadzwyczajnej ilości. Tutaj chyba jeszcze gdzieś mam Colored Stone, gdzieś by tutaj był? Byłby, oczywiście, że by, byłby, więc ja bym to przekraftowała sobie. Nie wiem, może w, tak, w takiej, w takiej ilości w sumie. To wrzucę sobie do systemu, a to idzie do przepalenia. No i e, w sumie na razie to by było na tyle, bo ja będę potrzebowała zrobić jeszcze takich cztery słoi-, słoiki, bo przecież będziemy chcieli zrobić jeszcze z Endermanami to samo, więc tego Soulstone'a na pewno tutaj dużo zejdzie. No i to głównie opiera się właśnie tutaj na przepalaniu, ale tak jak możecie zaobserwować, tutaj coś innego się przepalało. No ale dobra, ja sobie po prostu na te wszystkie rzeczy poczekam i zaraz do was wrócę, jak to będzie gotowe. Dobra, już do was wracam, ale nastały mnie dwa problemy, bo prawie i to dosłownie zabrakło milimetra, żeby wykonać właśnie te nasze słoiki, bo patrzcie, o tyle o ile mam już cztery słoiki, o tyle o ile mam czterdzieści stringów, dwadzieścia gunpowdera i dwadzieścia bone meala, które są mi potrzebne, o tyle o ile nie mam jednego Rotten Flesha. Cóż za ironia, no ale tak właśnie się wydarzyło, że nie mam jednej, jedynej rzeczy, która blokuje mnie przed tym, żeby zrobić zombie jara, no bo nie mam zombie heada, a Rotten Fleszy nie da się znikąd pozyskać. I teraz moje największa, moja największa zagwozdka w sumie, skąd ja pozyskałam tyle Rotten Fleszy, bo tutaj Rotten Fleszy nie ma niestety. I tak szczerze, nie wiem. W sensie wydaje mi się, że może ze skrzynek z Netheru, może tam właśnie były te wszystkie Rotten Flesze, które uzbierałam jakimś cudem. No ale szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, gdzie bym mogła właśnie te Rotten Flesze dostać. No ale dobra, bo ja chciałam zrobić jeszcze z wami te dwie kolejne rzeczy, czyli właśnie do tego miecza, a w sumie to sam miecz przede wszystkim. I właśnie z tym jeszcze związane te sztabki, no bo sztabek będę potrzebowała aż cztery sztuki.
Niestety, ale trochę, trochę to jest niestety surowca zmarnowanego. No ale tak trzeba, no to, no to nic innego nie poradzę na to. Miecz możemy zrobić, mamy dwie sztuki właśnie solium na tutaj ten crafting, no i jeszcze potrzebuję dwa diamenty obtoczone Prosperity. Już mi się skończyło Prosperity, ale to nic, bo ono nadal się tam przerabia, więc teoretycznie na miecz wszystko mamy oprócz tych słoików. No i teraz tak, prawdopodobnie będę szła do Netheru, bo tak jak widzicie mam dziewięć i pół na dziesięć tego słoika. No i będę chciała znaleźć tam Rotten Flesha, no bo to jest dosyć ważna rzecz i bez niej do przodu ruszyć nie mogę. No ale to tak w sumie chciałam was zawiadomić, albo w sumie może tutaj jesteśmy w stanie kupić Rotten Flesha. Niech ktoś mi da pieniążki do e, tego pojemniczka. Zobaczmy, czy tutaj mogę kupić... Nie, nic takowego nie mogę kupić. Teoretycznie mogę zrobić coś takiego, e, bo da, to znaczy teraz już nie, ale <laughs> ogólnie mogłam zrobić coś takiego, że, e, że przywołać zombiaka i liczyć na to, że wypadną mi dwa Rotten Fleshe. Ale Rotten Fleshe chyba nie są stuprocentową szansą na wypadnięcie z zombiaka, więc równie dobrze mogłabym to robić w nieskończoność i stracić wszystkie Rotten Fleshe, żeby właśnie spróbować to nadrobić. No ale dobra, w takim razie ja idę do Netheru. No i zobaczymy, co z tego w sumie wyjdzie. Może gdzieś w skrzynkach bym miała właśnie Rotten Flesha. Kto to w sumie wie, bo no ja w sumie nie wiem. Muszę zjeść jeszcze jabłka, bo ewidentnie jestem głodna. Dobra, nie jestem w stu procentach przekonana i nie wiem, czy słuszne jest to, co akurat y, chcę aktualnie zrobić, a mianowicie zaatakować pigliny i czy tego bardzo pożałuję? No pewnie znając życie to tak, ale cóż, kto nie, y, kto nie, kto nie, kto nie próbuje, ten nie pije szampana czy coś takiego, więc y, zaraz to zrobimy, tylko chciałam jeszcze zamienić w sumie płetwy na jakieś buty i w sumie może na te buty. No i dobra, przekonajmy się, czy rzeczywiście by tak było. Oczywiście zwołam tutaj wszystkie możliwe pingli, pigliny, ale tak jak widzicie mamy Rotten Fleshe i mamy nawet złoty miecz. No ale to tyle, co w sumie bym potrzebowała, więc aktualnie lecę już e, tylko do domu i w sumie tam się zobaczymy. Dobra, wydaje mi się, że wszystko jest aktualnie gotowe. Mamy nasze słoiczki, więc czas teraz e, przetestować, czy ułożenie naszego nożyka e, z właśnie ingotami, dżemami i wszystkimi tymi słoikami, którymi pozyskałam, tak jak zresztą widzicie, Czy to zadziała? I czy po wyprodukowaniu chociaż jednego słoika w momencie, kiedy będę likwidować endermany, no to będzie, będą się one napełniać. To jest w sumie chyba największa zagadka, której sama jestem zresztą ciekawa, bo wydaje mi się, że coś takiego było, ale czy jestem w stu procentach do tego przekonana? No raczej nie, więc przekonajmy się, mam takowy słoik, chyba nic nie potrzebuję robić, żeby właśnie te dwa przedmioty ze sobą połączyć. Potrzebuję na pewno jeszcze łódkę. Tylko czy ja jestem w stanie wykraftować łódkę? Jestem w stanie. Przynajmniej nie z tego drewna, ale wydaje mi się, że chyba... A, czy ja mam jakiekolwiek drewno, żeby wykraftować tą łódkę? Bo wydaje mi się, że z kolorowego drewna tego nie zrobię. Ale mogę to zrobić ewentualnie z bambusowego? O, tego nie da się przerobić na zwykłe drewno. A czy mogę zrobić łódkę bambusową? Dokładnie tak. Bo mamy tu bambusa. I z bambusa... Bambusa się robi... No właśnie, jak mogę zrobić bambusową łódkę? Potrzebuję bloki bambusa, a bloki bambusa robię tak? Tak, dobra. I potrzebuję ich parę. Chyba trzy dokładnie. Żeby przerobić to na planki i zrobić łódkę. Okej, czyli to mamy w sumie. No i to w sumie tyle, żeby pojechać do... Pole, pojechać. Pójść do Netheru i przekonać się, czy endermany rzeczywiście będą chciały wchodzić po pierwsze do tej łódki, a po drugie, czy zabijane tym mieczykiem będą ładować mi Soul Jara. To jest chyba y, najważniejsza rzecz, jaką chciałabym sprawdzić, więc cóż, no chodźmy po prostu tutaj na dół, teleportujemy się do Netheru, potem pójdę sobie do twierdzy, bo z twierdzy było bardzo blisko do... do, do, do biomu z Endermanami, dokładnie tam jest, więc trzeba się tam udać. Ja zabieram to ze swojego ekwipunku, wezmę sobie łódeczkę przy okazji. Nie mam jako takiego armora, więc raczej będę chciała to zrobić jakoś szybko. Widzę, że tutaj szkielet stoi mi na drodze przy okazji. Ale to sobie go załatwię normalnie. A czy wysoko tutaj jest? Nie. No i zobaczmy na tym Endermanie, czy on by chciał skoczyć mi do łódki. Nie, ja nie, tylko Enderman, który tutaj stoi. Czekajcie, zrobimy mu tak.
I czy ty będziesz chciał... Dobra, wsiadł do łódki, no i teraz... Czy zlikwidowany tym będzie ładował mi Soul Jara? Tak, y, oczywiście, że tak będzie, więc super rozwiązanie, y, które będziemy właśnie mogli wykorzystać, więc ja prawdopodobnie poza odcinkiem, albo w sumie teraz na odcinku będę sobie właśnie ładować tego Soul Jara za pomocą właśnie Endermanów, tylko będę je musiała, no właśnie, sprowadzać do jakiegoś takiego, wiecie, neutralnego gruntu, gdzie będę mogła postawić łódkę, żeby one wsiadły, no i je wybijać, żeby napełniać po prostu słoiki. Myślę, że to będzie dosyć czasochłonne, ale zdecydowanie po prostu wyjdzie. Tak jak widzicie, dostaję półtorej za każdego, czyli na taki słoik potrzebuję takich endermanów pięć. Tak, z tego co liczę mniej więcej. No i cóż, ja idę uzupełniać, a z wami się widzę, jak już wszystko po prostu będzie uzupełnione. Okej, jestem już do was wróciłam, tak jak widzicie, mam cztery soul jary wypełnione endermanami, więc y, całkiem spoko. Ogólnie siedem endermanów potrzebne jest na jeden słoik, bo tak rozkminiałam to w międzyczasie i zdałam sobie sprawę, że bardzo źle wam powiedziałam, ale no właśnie, są dwie rzeczy, które możemy zrobić, a mianowicie tu zyskałam też całkiem sporo ender pereł. Czekajcie, dlaczego to nie wchodzi? Te ender, ender perły chyba muszą być właśnie spulweryzowane, więc niech one się, w sensie nie enderperły, tylko diamenty, więc niech one się pulweryzują. A ja w międzyczasie chciałam wykonać jeszcze te sztabki, no bo przecież je też będziemy potrzebowali i to będę ich potrzebowała w sztukach cztery, ale wiadomo, wykonam sobie tego troszkę więcej i będzie na zapas, bo potrzebujemy jeszcze w ogóle mm, Black Iron Ingoty, Black Iron Ingoty, cztery sztuki, żeby je przerobić sobie na plejty. No i te plejty zrobimy sobie oczywiście tutaj, tutaj się już pulweryzuje, więc jak wrzucimy, to będzie nam się robić już enderium, więc jesteśmy całkiem blisko właśnie wytworzenia naszego trzeciotierowego craftingu. No ale e, tak, jestem dumna, że pozyskałam te soul jary i jestem dumna, że też wpadłam na to, że w ogóle potrzeba tutaj właśnie tego miecza, żeby napełniać te pojemniki i obawiam się, że nie wystarczy nam enderium ingotów, bo potrzebuję ich dokładnie szesnaście, a e, do szesnastu sztuk potrzebuję szesnaście enderpereł, więc e, raczej jest to niemożliwe, żebyśmy to zrobili. Tak przynajmniej mi się wydaje, że tutaj mamy... W ogóle tutaj jest jakiś...
Dziwna kombinacja, bo powinniśmy dostawać za to dwie sztuki, a dostajemy tylko jedną, więc... A nie, dostajemy dwie, więc nie jest zmieniony crafting. No nie wiem, w każdym razie no zobaczymy, ile z tego dostaniemy. Mam nadzieję, że dostajemy chociaż szesnaście sztuk, żebyśmy mogli podziałać sobie właśnie tutaj dalej. No bo już chciałabym zamknąć tą całą zakładkę odnośnie właśnie tego Colored Cavesa i przejdziemy sobie do zakładki Shrines, czyli z kluczykami, bo tak jak widzicie, je trzeba wykonywać w Elite Craftingu, więc dlatego właśnie trzeba tutaj chwilę poczekać, aż właśnie przejdziemy przez tą zakładkę. No dobra, jeszcze dwie sztabki, jeszcze dwie sztabki i będziemy to mieli. Jeszcze jedna sztabka i... No, zabrakło mi enderpereł. Któż by się spodziewał, że taka sytuacja może nastąpić? Niestety takowa nastąpiła, więc trzeba będzie poczekać albo na esencję, albo muszę iść z powrotem na endermany. O nie! Tak mi się już nie chce, no ale dobra. Cóż innego mogę robić? Lecę na endermany i będę tutaj jak nabiję dwie enderperły. Dobra, tak jak możecie zaobserwować, jednak stwierdziłam, że zrobię nasionko, bo będzie mi zdecydowanie łatwiej pozyskiwać z niego na e esencję, nie na esencję, tylko esencję, więc zrobiłam nasze nasionko i idę teraz je przerabiać na esencję, żeby wykraftować kolejne dwie enderperły i zrobić w końcu ten stół, bo ewidentnie tego potrzebuję. Dobra, wykończyłam już ostatnie właśnie Resonant Integral Component, więc możemy stworzyć z tego Elite Komponenty, no i z Elite Komponentów stworzyć nasz Elite Crafting Table i zakończyć naszą zakładkę. Myślę, że dzisiaj całkiem sporo się narobiliśmy, choć tak naprawdę wy całego procesu <laughs> tego przerabiania nie widzieliście, ale yy, powiedzmy, że na odcinku i tak, i tak uczestniczyliście w tym. Czekajcie, czy ja mam do zaliczenia to? Nie, po prostu muszę zrobić crafting i skończymy sobie na dzisiaj właśnie nasz jeden z chapterów. Otworzył nam się w takim razie kolejny chapter i tutaj e, mamy jeszcze A-Quest, a potem zostały już nam tylko i wyłącznie endgame'owe questy. Więc y, tak to się dzisiaj prezentuje. Ja idę się z wami pożegnać w Netherze, ale jeszcze zanim to, to postawię sobie tutaj nasz Elite Crafting Table. No i tak jak widzicie, jest to crafting e, siedem na siedem. Tak właśnie to wygląda. Tak jak powiedziałam, będziemy teraz już kończyć, więc ja dziękuję wam za to, że byliście, dziękuję za to, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!